Cześć, witajcie, jestem Legvan, to przed wami bitwa na żywo w Rome Total War. Tak jest, kolejny live. Już dawno live'ów nie było, pewnie powiecie. W ogóle dawno nie było żadnych filmów, które nie wiązałyby się z turniejem, ale to niestety dlatego, że no, turniej zajmuje dość dużo czasu. No i teraz zobaczymy, jak mi pójdzie. To jest druga bitwa, którą gram z tym przeciwnikiem. Pierwszą przegrałem, ale była tak dobra, że zaproponowałem mu rematch. Chomiku, przestań biegać! Jak słyszycie, prawdopodobnie to słyszycie, mój chomik właśnie znalazł sobie najbardziej piszczące kółko z jego trzech kółek, które ma w klatce i zaczął na nim biegać akurat, kiedy usiadłem do nagrywania. I teraz czekamy na mojego przeciwnika. Napiszę mu jeszcze GLHF. Ogólnie przeciwnik bardzo fajnie mi się czatowało z nim, ja go pochwaliłem, on mnie pochwalił. Pochwalił mnie za niespotykanie dobre użycie tych panów. Powiedział, że wow, zarobiście ich użyłeś. Jeszcze nigdy nie spotkałem się, żeby ktoś ich tak użył. I powiedziałem, że o tak, ale chyba przesadziłem z moim komponentem łuczniczym. I w tym meczu nie wziąłem w ogóle łuczników, bo dlaczego nie? Jak widzimy, on przeprowadził dokładnie taką samą armię jak wtedy. Tu ma pretoriańską jazdę razy 3. Tu ma pretoriańska, pretoriańska i pretoriańska. 3 razy pretoriańska jazda. I tutaj ma kohorty miejskie 6 jednostek. Więc jak widzimy, poszedł w jak najlepszą jakość jednostek. Stanowczo jak najlepszą jakość, ale niestety obawiam się, że w tym meczu będę w stanie przytłoczyć jego siłę kawaleryjską, moją siłę kawaleryjską, ponieważ on swoją rozdzielił średnio mądrze. Jeszcze sprawimy, żeby pomyślał, że ruszy na dwa skrzydła i teraz zawrócimy w tą stronę. Zobaczymy, co zrobi. Tym panom wyłączymy skirmish mode, bo oni są głupi i mają skirmish mode z automatu włączony. Przesunęła mi się ręka na klawiszach. F, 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 E. Wyłączyć F. Niestety tych panów mi już przepędził, ale spróbujemy złapać jego kawalerię. Złapiemy jego Tak, złapaliśmy jego kawalerię. Ale tylko na chwilę. I teraz wyłapiemy też od niego sporo pilium. Ale spróbujemy jakoś to przeżyć. Rzucił swoje pilium? Nie rzucił jeszcze. I złapiemy też jego kawalerię. Tutaj BAM! Potężne uderzenie w jego kawalerię. Przybliżymy sobie mapę, ponieważ jak widzimy, przeciwnik jest całkiem niezły. Ale mam nadzieję, że moje jednostki z jego kohortami sobie poradzą.
O, przerzucił się na mnie, a ja się przerzucam na niego. Bam. Stawiać tą falangę, stawiać. Tak jest, bardzo ładnie. Widzimy, że nie angażujemy całych swoich sił w jednym momencie w tą bitwę. Oj, czy to moje jednostki padają? Moje jednostki padają. I to jak szybko padają. Oj, to niedobrze bardzo, że moja kawaleria w ten sposób pada. Czemu? Stop! F. F. Przed chwilą byliście w falandze. Czemu wyszliście z falangi? You idiots! Niestety moje jednostki kawalerii bardzo szybko się posypały. Nie wiem dlaczego właściwie, ale jak widzimy, posypały się. Dział. Spróbujemy odepchnąć to troszkę. I będziemy przy okazji obserwować całą resztę bitwy, bo obserwowanie reszty bitwy jest całkiem przydatną rzeczą. Na przykład w takich sytuacjach, albo w takich sytuacjach. Albo w takich sytuacjach. O mój Boże, szuś, tyż, ty, chłosto, masz to, stasz to. Już nawet mi chomik przestał przeszkadzać. O, moi panowie wrócili z ucieczki, ale już niestety uciekają ponownie. Bo nie <laughs> ogarniam. Jak widzicie, Rome to jest taka gra, w której jeżeli zrobi się przerwę, to niestety ta przerwa jest później bardzo, bardzo widoczna w poziomie rozgrywki. Mój generał padł, zabity przez jego tam, w tamtym blobie przez jego kawalerię. Spróbujemy przerzucić się jeszcze na tych panów. Może damy radę. Ale niestety on ma już tyle kawalerii, że obawiam się, że już niewiele zdziałam. W tym momencie już niewiele zdziałam. Ale możemy próbować jeszcze. Nie, to już mi nic nie da. Ci panowie mogą się jeszcze wyłączyć z walki. No, ustawiać się. Oh no! Oh no! Trzeba mu napisać coś miłego. Win, wins, wins. No i to <laughs> było na tyle. Dostałem po dupce tak zwanej. Trochę. <laughs> Widzieliście, ale było nieźle. Było nieźle przez moment. Jego kompozycja armii była lepsza, jego sterowanie było chyba też lepsze, obawiam się. Bo dawno nie grałem w Roma. Turniej naprawdę odciąga moje zainteresowanie od Roma dość stanowczo. Bo już mam tego Roma tyle w głowie, że już nie chce mi się w niego grać kompletnie. Jeszcze może sobie z nim poczatuję trochę. A wy sobie posłuchajcie mojego chomika w tym czasie. Chciałem coś napisać, ale nie wiem co.
Dobrze, już nie będę was tutaj przynudzał. Mam nadzieję, że osoby, które zapisały się do turnieju i nie napisały do mnie jeszcze tak zwanego PW na... PW na YouTubie, a chcą brać udział w dalszych rozgrywkach turniejowych, to to zrobią, ponieważ nie wiem, czy zrozumieliście, ale jeżeli chcecie brać udział w dalszych rozgrywkach turniejowych i nie graliście swojego meczu w pierwszej rundzie, to żeby grać dalej, musicie napisać do mnie PW. Do tej pory przyszły do mnie 2 PW. Tylko 2 PW, więc jeszcze kilka osób nie napisało mi. I to takich osób, które teoretycznie chciałyby, z tego co wiem, chciałyby brać udział w dalszych rozgrywkach turniejowych, więc mam nadzieję, że do mnie napiszecie. Ja tu sobie jeszcze z tym panem pogadam chwilkę, a wy trzymajcie się ciepło i cześć!